Witam wszystkich. Mamy ogólnie no, drugi dzień koszenia kukurydzy. Wczoraj było bardzo fajnie, tak jak widać po prawej kukurydze są u nas już dosyć, dosyć dojrzałe. Wczoraj koszone, dzisiaj odłożone po 24-25 z hakiem wilgotności. Dzisiaj wyjechałem 13 godzina, ale zaś raz koło wjechałem. Rozleciało się u góry łożysko na podajniku pochyłym. Tam to jest takie dwurzędowe, wahliwe. Założyłem zamiennik tego łożyska, czyli w formie baryłkowej, tak jakby walcowe, wahliwe. No zobaczymy, ponoć lepsze. Dostało smaru, także będziemy tutaj zaraz coś z tym próbować. Mamy już po 18, wiadomo, późną godzinę, ale no nic innego nie zrobimy. Kukurydza jest sucha, można kosić do oporu, światła mamy dobre, oświetlenie, wszystko jest. Wczoraj kosiliśmy do 23. A tu jadę kończyć, bo wjechałem tylko raz koło. No i pełno dymu było, zaczęło śmierdzić i z prawej strony dym, nawet żar się pokazał po prostu na łożysku. Także przystawka już założona z wózka. Chwila, moment i już dojeżdżam praktycznie tutaj jeszcze kawałeczek i jesteśmy na miejscu. No i bierzemy się za dalsze koszenie. Jeśli chodzi o kombajn, naprawdę jeśli chodzi o kukurydzę, zobaczycie w czasie koszenia, bardzo dobrze, jeśli chodzi o BS-a, bardzo dobrze czyści kukurydzę. To akurat trzeba przyznać, że to jest, kurczę, rewelacyjne, to mi się bardzo podoba. Jeśli chodzi o wydajność, też bardzo fajna, tragedii nie ma. Także no, aby się dobrze sprawował i aby się już więcej nie psuł takiej awarii, a będzie bardzo dobrze. Także Mateusz, widziałem, że kupiłeś przystawkę szóstkę w końcu do BS-a, czwórkę wystawiłeś. Już tam widziałem, wysłałeś mi filmiki z adaptacją taką, jakąś przymocowałeś, takie wstępne uruchomienie, no elegancko będzie. Także wszystko wyjdzie. Tylko jak to poskładasz na dniach, nie? No, mówię, ja dojeżdżam, włączam mocarnia, przystawka, rura, ogień, światła. No i jedziemy, tylko muszę iść jeszcze ogrzewanie włączyć, bo kurde w błoto się zaczyna po nogach ciągnąć. Muszę iść na silnik, zawór odkręcić tylko. No i będziemy jechać z tematem. Albo tu jeszcze wykoszę bez tego. Bez ogrzewania, wyjdę sobie później go włączyć. No, także na tę chwilę kończę. I coś będzie zaraz nakręcam, także pozdrawiam.
Chyba w niedzielę, ale trudno. <laughs> Robota nie wybiera, akurat taka sezonowa. Jutro do roboty mam swojej normalnej. Mam już sposób na wyciąganie tych łożysk z prawej strony. Widzisz, a mianowicie spawam do wewnętrznej bieżni, nakrętkę później w środek i kręcę, zapierając o oś.
I wychodzi. Dzisiaj gówno wykosiłem może hektar, nie, chyba półtora hektara może lekko w plusie wykosiłem. Kolejne łożysko dzisiaj się rozleciało, już fagi, SKF-y, główne, gówna testowałem i jest przyczyna. Mianowicie popatrz, taki można dać zamienne łożysko fajne. Ono jest na baryłkach, nie na kulkach, tylko na baryłkach. To jest według katalogu, są kulkowe, pak się zgotowało. A te jest na baryłeczkach, niby wytrzymalsze. 10 minut koszenia, tyle wytrzymało. Co do usterki tej, było tak. Ja już tą oś, żeby nie coś podajnika palcem, papierem ściernym, tylko palcem nie da się, szlifuję. Zaraz może jakąś trzpienóweczkę dotargam i będę szlifował. Wyobraź sobie, że ta oś na wejściu ma normalny wymiar 35, a im dalej, tym grubsza. Coś tu kuźwa źle ktoś wytoczył i pod koniec tam gdzie ma dojść ma 35 i jest 3 dychy w plusie. Półtora dychy w plusie, sorki, półtora dychy w plusie. Taka jest różnica, po prostu wbijając go, po prostu puchło i zaciskało wałeczki. Także widzisz, tu jest w środku bieżnia ładna, z zewnątrz linia zgrzana, kulki fiolet. Ona po prostu, my nawet ściągaczem to ledwo ściągali. Ona po prostu tu się zacisnęła, rozszerzyła i zacisnęła kulki. Tu jakby ściągali, musimy dwa razy normalnie wyrywało materiał, nie chciało zejść w ogóle wewnętrzna bieżnia. Zewnętrzna fajnie schodzi, ale wewnątrz. Mówił, żeby gościu takie zakładać, wytrzymalsze są obciążenia. A ja zakładam takie, jakie były, z faga, ale że tą osłonę mi gdzieś zgubiło aż. To taki dekielek z kalamitką jeszcze nie na tą śrubkę środkową szedł. To już nie będzie mi tego dekielka, tylko ja zakładam kryte, bo są dostępne takie same łożyska, te było, ale się już stopiło. Wahliwe kryte. O, już ci pokazuję. O, to było z niego. O, wahliwe kryte łożysko. No. I założę teraz takie łożyska. Bo od środka zawsze gdzieś tam po tej tulei kurz dojdzie. Niby się smaruje, żeby nie doszło, ale wiesz jak to jest. A tutaj tego, a tu będzie mam tego dekla, założę kryte. A żeby nasmarować zawsze iglicę z piłki do pompowania, delikatnie pod gumkę dajesz i zawsze dopchasz tam troszkę smaru, aby chodziło. No i ja szlifuję dalej. Kurde, myślę zaraz może jakiś pilnik, kurczę, wezmę i zaraz coś będę dalej kombinował. Na razie.